Dzień doberek, witam Was serdecznie. Lipiec nam się kończy, pogody nie ma, lata nie ma. Wakacje się kończą. I co? Mam nadzieję, że sierpień będzie ładniejszy od lipca, czego Wam wszystkim życzę. Jeśli jesteście na wakacjach, życzę Wam pogody. Jeśli jesteście na miejscu gdzieś w domach, też Wam życzę fajnego jakiegoś tam odpoczynku i normalnych dni fajnych, ciepłych, słonecznych. Słuchajcie, dzisiaj witają Was moje orchidejki. Dwie, tak, czyli inaczej storczyki. Tutaj mi jedna moja widzka no, zwróciła uwagę, tak bardzo fajnie, ładnie, bo muszę Wam powiedzieć, że ja zawsze na <coughs> storczyki mówiłam, że storczyki to są, ale faktycznie jakoś tak nigdy nie brałam pod uwagę, że <laughs> storczyk to jest inaczej orchidea. Także jedna z moich widzek zwróciła mi na to uwagę miło, sympatycznie, pozytywnie i bardzo jej za to dziękuję. I ją serdecznie pozdrawiam z bardzo daleka. <laughs> Słuchajcie, uśmiechów, uśmiechów, może trochę na poważniej. Teraz przejdziemy do takiej dosyć trudnej rozmowy. Temat oczywiście Anastazji. A dlaczego Anastazji? Dlatego, że ona w ogóle nie powinna pojawić się na tym kanale, na kanale JTO. A dlaczego się nie powinna pojawić? Czytam takie komentarze. Jest dorosła, jak chce mówić, to niech mówi. No właśnie, normalny, zdrowy człowiek, kiedy usłyszał takie słowa kluczowe w tych kilku filmach, jak Centrum Praw Kobiet, padło to. Panie Jacku, nie wypikał pan tego. Wilcza. Panie Jacku, nie wypikał pan tego. Schronisko w centrum. Nie wypikał pan tego. No właśnie. Ja bym chciała wam przypomnieć, drodzy moi widzowie, taką historię sprzed ponad 6 lat. Oczywiście tego filmu już nie ma, tego filmiku, materiału. Była taka kiedyś bohaterka, aktorka Agnieszka z małą córeczką, 3-letnią dziewczynką. Nie będę już tu podawała dziewczynki imienia, ale każdy pamięta, o jaką Agnieszkę chodzi, która dostawała pieniądze od widzów, ze zbiórki na poczet alimentów.
No, tak było. 800 zł, dwa razy po 400. Widzowie płacili na bezdomnych, jak bezdomnym pomóc przetrwać zimę, a Agnieszka otrzymywała zaległe alimenty. No, ale to już było, tak? I to jest zabezpieczone, panie Jacku, więc tego się pan nie wyprze nigdy. Ale do czego zmierzam? Właśnie ten czas, kiedy Agnieszka się pojawiała tutaj na tym kanale przez kilka odcinków i była tak hojnie <clears throat> obdarowywana pieniążkami 800, 1000, 2000 i tak dalej. Był taki materiał, w którym pan Jacek z Agnieszką i jej malutką córeczką zawiózł Agnieszkę do miejsca, które się nazywa Ośrodek Interwencji Kryzysowej. Muszę Wam powiedzieć, że Ośrodek Interwencji Kryzysowej, Centrum Praw Kobiet są mi bardzo bliskie. Panie Jacku, a Pan wie dlaczego? Prawda? No właśnie, Pan wie dlaczego. A Wy widzowie pewnie chcielibyście wiedzieć, Wy też. Może kiedyś więcej na ten temat. Mogę tylko powiedzieć, że bardzo dobrze znam o te obydwie instytucje. 20 kilka lat temu poznałam obydwie te instytucje. <clears throat> I teraz tak. W ośrodku interwencji kryzysowej można mieszkać maksymalnie do 3 miesięcy. To jest taki kryzys. Tak ustalono, że kryzys trzeba zażegnać i dalej myśleć, co dalej z daną ofiarą. Natomiast Centrum Praw Kobiet troszeczkę to inaczej wygląda, ale wróćmy po kolei. Pan Jacek zabrał Agnieszkę i jej córeczkę, oczywiście szukając pomocy dla Agnieszki, zgadzam się, wszystko się zgadza, wszystko by było fajnie, gdyby... Panie Jacku, w ośrodku interwencji kryzysowej mieszkają ofiary przemocy seksualnej, domowej, ofiary przemocy fizycznej, psychicznej, seksualnej. Tak, przede wszystkim są to kobiety. Aczkolwiek znałam kiedyś jednego mężczyznę, gdzie on był ofiarą, faktycznie jego małżonka była sprawcą przemocy, ale to trafiła. Ja tylko znam taką i taki jeden przypadek osobiście znam.
I ośrodek interwencji kryzysowej, tam w tym miejscu chowają się, czyli mieszkają, przebywają i chowają się przed sprawcą przemocy kobiety, które uciekają przed takimi katami. I pan kamerował wejście do tego ośrodka interwencji kryzysowej. Pan tam wszedł do środka, a nawet, panie Jacku, pamięta pan, jak się pan położył na takiej sofie? Położył się pan. W korytarzu stała taka sofa kolorowa, a pan po prostu odpoczywał i w takim miejscu intymnym, gdzie kobiety często boją się nawet spojrzeć na mężczyznę z daleka ze względów właśnie swoich różnych traum. Pan tam był z kamerą i to panu zwrócono tam uwagę, że nie wolno tam kamerować, a pan na upartego tam kamerował. Tak, drodzy widzowie, taki był odcinek. Ja mam ten materiał, na kanale go nie ma. Oczywiście, jeśli zajdzie taka konieczność w przyszłości, może służby będą chciały obejrzeć, zobaczyć, na pewno udostępnię. Dlatego, że to, że jest taka instytucja jak Ośrodek Interwencji Kryzysowej, ale pan wchodząc tam, kamerując różnego rodzaju detale, drzwi, okno, przecież tam był balkon. Z balkonu widać boisko szkolne i wie pan, panie Jacku, że bardzo łatwo zlokalizować było ten ośrodek interwencji kryzysowej po tym właśnie, że pan pokazał to okno, a zza firanek było widać boisko i potem budynek szkolny, bo ten ośrodek interwencji kryzysowej mieścił się w szkole akurat w Warszawie, w pewnej dzielnicy. I pan tym sposobem ujawnił lokalizację takiego dosyć miejsca bardzo intymnego dla kobiet, dla ofiar przemocy, różnej przemocy. To było skandaliczne po prostu.
Zostało panu tam zwrócone uwagę, pewna kobieta, pracownik, pracownica podeszła, zwróciła panu uwagę, że nie wolno tu kamerować, że proszę to skasować. Ale pan, znając pana, pan miał inne zdanie na ten temat. Kiedy pan Jacek z Agnieszką i z małą córeczką Agnieszki wyszli z tego ośrodka interwencji kryzysowej, mała córeczka kilkuletnia Agnieszki siedziała na baranach pana Jacka. Tak słyszycie, drodzy widzowie, na baranach. I zza pleców pana widać adres tego budynku. To było po prostu karygodne. I teraz dlaczego ja zrobiłam taki może długi wstęp? Dlatego, że obecnie Anastazja w swoich tutaj już kilku filmach powiedziała wyraźnie, jaka instytucja obecnie nią się zajmuje. Czyli jest podopieczną Centrum Praw Kobiet. 2. Padła ulica Wilcza. Padło słowo schronisko. Oczywiście, całe szczęście, że Wilcza to jest tylko biuro. Tam jest sekretariat, tam siedzi pani prezes, pani Urszula N. Tam są prawnicy, tam są warsztaty, tam są psychologowie, tam są różnego rodzaju zajęcia. I to biuro jest czynne codziennie od poniedziałku do piątku, od godziny 9 do 17. Ale mimo wszystko nie powinno być, panie Jacku, na takim kanale, kiedy pan już wiedział, że dziewczyna mieszka, jest podopieczną Centrum Praw Kobiet, powinno od razu <clears throat> to zostać w ogóle wszystko wymazane, wypikane, wycięte, ale samo słowo Centrum Praw Kobiet, schronisko, pan widział u tej dziewczyny, u Anastazji, siniaki, mówiła, co ją spotkało, powiedziała w którymś odcinku, że stała na dachu. We dwóch stali, trzymając się za rączkę, tak? I co planowali zrobić.
To są wszystko elementy, że powinien pan doskonale wiedzieć, że ta dziewczyna wymaga specjalistycznej pomocy, wsparcia psychologicznego i innych. I właśnie po tym wszystkim nie powinien pan w ogóle z tą dziewczyną dalej nagrywać. Ta dziewczyna, mieszkając w tym miejscu, no właśnie, na logikę, drodzy widzowie, jest podopieczną Centrum Praw Kobiet. Mieszka w schronisku dla ofiar przemocy domowej. Czy możecie to jeszcze, czy mogę to jeszcze jaśniej? Czy wam, drodzy widzowie, to wystarczy? Myślę, że wam, drodzy widzowie, moi widzowie, wystarczy, że ta dziewczyna jest ofiarą przemocy. A jakiej? To już ona wie. Nie będę wnikała w jej, mogę się tylko po prostu domyślać po tym, co na razie zobaczyłam. I dziewczyna wymaga profesjonalnego wsparcia i pomocy, a nie nagrywania filmików, gdzie wylewa się na nią hejt. Jedni klaszczą. Brawo, Anastka, brawo! No właśnie, fajna dziewczyna, super, kochamy cię. Więcej Anastazji, niech mówi, niech gada, jest dorosła, ma prawo. Mhm. A ci drudzy, jebaniutka, szon, maksymalny szon do rynsztoku, ja pierdolę, do utylizacji, weź mi otwórz pysk, to ci coś tam. Mhm. I dużo, dużo, dużo innych. I muszę powiedzieć, że tej dziewczynie te materiały nie pomogą, a zaszkodzą. I to jeszcze więcej, bardziej. Dziewczyna ma swój świat, co widać. Istnieje w różnych miejscach faktycznie internetu. Jej życie jest rzeczywiście kolorowe. Będę tak nazywała to tak bardzo delikatnie, kolorowe. Ale uzewnętrznia się właśnie na tych w różnych miejscach w internecie. Anastazja uzewnętrznia się, co widać, gdzie były jej pobyty, jakie pobyty, opowiada. I to teraz, panie Jacku, lipiec. 10, 11, 15, 17 lipca 2025 i dalej.
Ona ze swoim życiem, ona sama może zrobić co chce. Taka jest prawda. Natomiast pokazywanie jej w takim stanie, jakim jest ta dziewczyna, publicznie, narażając ją na hejt, na ośmieszanie, wyzywanie, obrażanie, a zarazem dawać jej nadzieję, że może jakieś koncerty będzie nagrywała, może jakaś tam gitara, ukeleje, czy tam jeszcze jakieś coś tam wzmacniacze. Panie Jacku, proszę zostawić tą dziewczynę w spokoju. Mogę tak powiedzieć najlepiej, najdelikatniej. A może jej pomógłby pan właśnie w jakiejś terapii? Zamiast płacić jej za filmiki, to może zapłaciłby pan jej za dobrą terapię, bo dziewczyna tego wymaga. I to nie jest moje zdanie, panie Jacku, tylko zdanie instytucji. Wie pan których, prawda? Przecież publicznie już je wymieniła, a pan to publicznie pokazał, puścił. Wiecie co? Ja jestem po prostu oburzona, to mało powiedziane. Wszystkie osoby, które promują postać, wizerunek Anastazji, nie, ugryzę się w język teraz. Ugryzę się w język. Niech te osoby po prostu poczekają chwilę jeszcze. Żadnej ofiary, niezależnie czy to jest ofiara przemocy fizycznej, psychicznej, seksualnej, ekonomicznej, socjalnej, jakiejkolwiek, jakiejkolwiek, nie powinna być narażona na hejt. Powinna otrzymać wsparcie, bo terapia takich osób potrzebuje i wymaga przede wszystkim prywatności, intymności, spokojności jakiejś, a nie pan ją wypytuje w jednym odcinku 5-6 razy, no jak to z tym alkoholem, o uzależnieniach, że jest, napisał pan, że jest uzależniona od seksu. Ta dziewczyna się naprawdę jeszcze bardziej pogłębi teraz negatywnie po tych filmikach. No nic, słuchajcie, to tyle, co mam ja teraz do powiedzenia. Powiem wam, że temat Anastazji, myślę, że No właśnie, nie wiem, jak dobrać te słowa, żeby były najdelikatniejsze. Temat Anastazji w jakiś sposób możliwe, że zakończy pewną erę. To tyle. Nie chcę się więcej po prostu denerwować. A co do samych instytucji, o których wspomniałam, może kiedyś Wam przyjdzie taki odpowiedni moment, że Wam po prostu opowiem, bo te akurat instytucje znam od podszewki. Tak. A było to 20 parę lat temu. Są osoby, które wiedzą o tym, ale może i z Wami się to kiedyś tym podzielę. Trzymajcie się, miłego dnia Wam życzę. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.